Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam tym razem w PEPCO. Przyszłam do tego sklepu w poszukiwaniu pudeł plastikowych. Na razie jeszcze nie doszłam do tego działu, na razie oglądam takie pudła do przechowywania, koszyki. Tu mamy coś fajnego, natomiast jednak bardziej do dekoracji niż do przechowywania. Takie materiałowe, cena trzydzieści złotych, są różne rodzaje, różne kolory, różne wzory. Tutaj akurat mamy w takie kwiaty, ten mniejszy dziesięć złotych. Obok w liście też naprawdę bardzo ładnie wyglądają, cena piętnaście złotych. Obok te szare też mi się bardzo podobają, cena trzydzieści złotych, podobne w kolorze musztardowym. Jak widzicie, bardzo duży wybór takich koszy. Taki w kolorze szarym dwadzieścia złotych z napisem, chociaż zdecydowanie wolałabym z przykryciem.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas.
I od razu wpadły mi w oko właśnie takie kubeczki, w, takie banieczki. Bardzo mi się spodobały, osiem złotych cena. Naprawdę piękne, są dwa rodzaje. Już Wam pokazuję tak z bliska. W takie róże, naprawdę świetne. Piękne są, coś po prostu innego niż takie standardowe kubki. Bardziej może jak filiżanka, coś takiego, ale jest to kubek jednak. Cena dla przypomnienia osiem złotych.
The chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, ho, ho.
Wpadły mi od razu w oko takie kieliszki do szampana, bardzo ładnie wyglądają, cena dwadzieścia pięć złotych, dwa rodzaje. Jestem teraz na dziale zwierzęcym dla zwierząt, może tak. Bardzo duży asortyment, jeżeli chodzi o akcesoria dla zwierzaków. Różne zabawki, smycze. Można również kupić takie podkładki pod talerze po pięć złotych z różnymi motywami typowo zwierzęcymi. Spinacze po pięć złotych, takie worki do prania dziesięć złotych. Zobaczymy sobie, czy są jeszcze dostępne jakieś ozdoby na choinkę. I tu widzę bardzo ładne gwiazdki, pod spodem serduszka, srebrne i złote. Takie wianuszki po cztery złote, w kolorze srebra i złota również. I dostępny jeszcze bardzo duży wybór torebek na prezenty.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel.
Przepiękne róże, tak jakby troszeczkę oszronione. U mnie dostępne dwa kolory, cena dwanaście złotych.
The halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless Of the wind and weather. Fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Fa la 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 la.
A jeżeli chodzi o nowości, to są dostępne takie ręczniczki, oczywiście wersja typowo świąteczna, cena piętnaście złotych. Bardzo ładny kolor czerwieni.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.
I zaczynają się robić też u mnie małe pustki na półkach. Tutaj nawet możecie zauważyć, że już nie ma większości poszewek. Piękne są te tace u mnie, znowu dostępne, cena trzydzieści pięć złotych. Takie donice metalowe w kolorze czarnym, cena piętnaście złotych, obok lampiony, świeczki w kolorze pomarańczowym, jeszcze typowo jesienne dekoracje, dodatki. Tu mamy również takie świece, bardzo duże i zobaczymy sobie, ile taka świeca kosztuje.
dwadzieścia pięć złotych. Jestem bardzo ciekawa, jak pachnie. Może mieliście, to oczywiście dajcie znać. Tu obok w kolorze pomarańczowym już tylko sobie przesunę i zobaczymy, ile taka świeca kosztuje. piętnaście złotych. Pamiętam, że są różne rodzaje. Na dole jeszcze jest inny zapach, a obok dostępne jeszcze dynie po pięć złotych. Bardzo ładne są te dynie, chociaż ja już jednak na te dynie się nie skuszę w tym roku.
I co tutaj jest takiego? To są takie podkładki pod świece, różne wzory, cena osiem złotych. Tu mamy wersję taką brokatową, ale są różne, z takimi wzorkami, z reniferami. Tu mamy w kolorze białym, z reniferem i ze śnieżynkami. Bardzo ładnie to wygląda, szczególnie jak się postawi na to świecę, to musi to wyglądać po prostu rewelacyjnie.
I zwróćcie uwagę na te przepiękne filiżanki. Bardzo ładnie się prezentują. Tutaj akurat mamy całą białą z napisem, natomiast obok są białe w takie śnieżynki. Obydwie bardzo ładne i zobaczymy sobie, ile kosztują. siedemnaście złotych właśnie za taką filiżankę. Ale tu jest coś pięknego. Są to takie zimowe kubki, wersja biała i wersja czerwona, cena piętnaście złotych. I zobaczcie na ten środek. Przepiękny. I to jest hit tego odcinka. I muszę ten hit mieć. Koniecznie. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja jeszcze idę do Tediego. Zobaczymy sobie, co tam jest w sklepie jeszcze na święta. Może, może zobaczymy sobie jakieś inne dekoracje. W każdym razie to będzie już w kolejnym odcinku. Ja się, kochani, żegnam z Wami. Do zobaczenia. Pa!
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.